Słabsza ręka mnie nie boli, a mocniejsza ręka mnie w łokciu tutaj poczułem, że mnie boli. Kurczę pieczone. Tylko że mam założone ten wyciąg i tak, a mi się nie chce zaglądać, no, przekładać ciężaru nigdy. I jak już mam okazję, to bym sobie porobił i to ćwiczenie, i to. Kurde, dobra, biorę to sztangę, co ja będę się zastanawiał. Las się żyje. Kurde. O Jezus Maria. Cicho. Będzie fruwała aż miło. Ona nie ma ze mną szans.
No to dawaj.
Ona nie ma ze mną szans. Cicho, muszę amoniaku powąchać. O. Takie coś. Kurde, jak kij od szczotki.
No dajesz.
Ale to się boję. Nawet jeżeli tak letko idzie, to i tak się boję.
No.
A za ten, moim celem takim jest tak ten wyrwać w ciągu 10 minut 100 razy. Tak jak teraz zrobiłem 4 razy, to celem jest w 10 minut zrobić 100 razy.
No.
Rekord to mam chyba 62 razy w ciągu 10 minut.
Aha.
A teraz, tak z pół roku temu, czy kiedyś, znaczy teraz też bym zrobił chyba w 5 minut bym zrobił, nie wiem, ze 20 razy czy ileś.
A.
Ale inaczej robię, bo chcę zrobić, właśnie chcę oswoić ten ciężar, żeby był, żebym się go nie bał, bo się go boję. Te, albo dojebać ciężaru.
Dobra, ja na razie spadam. Później będę.
Do wszystkiego dobrego, papa.
No, siema.
Dzięki wielkie. Dzięki za bitwę. No i sobie powalczyliśmy. Powalczyliśmy sobie i wygraliśmy dwie rundy. Ha? Teraz się boję tego ciężaru 47 kg, 45 kg. Dokładnie 44,9. Ale jakbym sobie dorzucił. Te, albo sobie tamto zwiążę. Kurde. Co wy na to? Powinienem dorzucić ciężaru, czy bez sensu? Masz długie... Cicho, dobra. To było, tam było 55 minut?
Coś mi się pokickało. 25 to jest nie 55, tylko 53 minuty. I teraz plus rwanie jednorącz co 2,5 minuty. Jeden razy po 3, po 3 razy 32, jeden razy po i to jest razy 45.
Dobra. To robię mistrzowie 45 kilo jednolętko.
I się obslamy dzisiaj chyba. Dajcie wy spokój. Jakie to ciężkie. O, Jezus Marko. Jedyno. Kto to słyszał? 45 kilo. A weźmiemy, tak się pobawimy, nie? Nie będziemy się stresować, tylko tak na luzie. Bo normalnie to się stresuję. Jak mam